Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Nagi. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was, yy, dogrywam w sumie do tego materiału, na którym już się przed sekundą z wami pożegnałem, z ważnych meczy. Yy, nagry dogrywam <clears throat> nagrody za Division Rivals i Mistrzostwa fut, z tego względu, że no zacząłem grać i przestałem, bo były święta. Yy, ranga to chyba był brąz tam któryś, czy tam Silver trzy. Także <clears throat> już mówię, nie będę nagrywał nowego odcinka, yy, mając tam ten, a nie, Silver trzy, yy, więc yy, uznałem, że od razu to zrobimy na jednym yy, odcinku i tutaj yy, player pick <laughs> za osiem cztery <clears throat> maksymalny overall Leclerc niech idzie do naszego klubu jak najbardziej. Kurde, fajny player pick. Tak naprawdę, no grał u mnie nie będzie, aczkolwiek osiem cztery zawsze na plus. No i jakie mamy paczki, słuchajcie, bo to też yy, musimy zobaczyć. Yy, bo może akurat jest coś fajnego, jakieś fajne paczuszki. Yy, trochę internet mi coś muli ostatnio, ale jakoś dajemy radę. Aha, duża złota paczka premium i dwanaście, mhm, czyli dwie paki za piętnaście, jedna za dwadzieścia pięć. Yy, no, no nie ma co się oszukiwać, no za srebro trzy no to żadne super ekstra nie będą. E, ale coś widzieć, kurde, się przycina, o idzie, idzie, idzie i jakby był nawet walkout z takich nagród, to ja bym śmiechnął trochę. E, no wiadomo, w pierwszej paczce walkoutu nie ma, no ale może w kolejnych coś fajnego będzie. Jest dużo zawodników, no na pewno się sprzedadzą. E, wyślę wszystkich, e, wszystkich wyślemy do klubu, resztę sprzedamy. Tutaj karty wartości nie mają. Kurde, jest problem, bo mam sto kart na liście transferowej, no ale to wezmę najwyżej do klubu. Później sobie sprzedam, czy przepalę tam na te player picki. No i tutaj kolejny, no fajnie jakby chociaż ekrany były jedne, no na razie nie ma. No ale jak nie tu, to może w Division Rivals trochę lepsza ranga, bo też nie grałem w sumie, no wiadomo, no bo kiedy. Eee, no tutaj jak na te kontrakty to po czterysta chodzą, to sobie zostawię może. Ale te kondycje, eee, to wszystko już mogę sprzedać. <clears throat> Słuchajcie, zawsze dziesięć tysięcy. No i lecimy z ostatnią paczką. Eee, czy będzie walkout? Walkout tu nie ma. Czy będą banery? Banerów nie ma, więc skipujemy. Nie ma co przedłużać.
I co w paczce? Ben Yedder. No jest parę tych kart takich ciekawszych. Wszystko bierzemy do klubu. No i odbierzmy jeszcze nagrody za Division Rivals. Nie wiem, czy tam będzie trzecia, czy druga ranga. Tak naprawdę yy, trzydzieści dwa tysiące, złota paczka premium. To weźmiemy sobie te paczki, dużo paczek. Yy, nie wiem, co to są za paczki, ale będzie co otwierać chociaż. Yy, mamy tysiąc sto punktów, więc trochę dużo, żeby się zakwalifikować. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakie paczki przygotowała dla nas gra? Te, aha, te same te paczki i dwie mega paczki. Aha, cztery paczki za piętnaście tysięcy i jedna i dwie za trzydzieści pięć tysięcy. No niestety, kurde, no, no chociaż żeby jakieś walkouty były, znaczy banery, już nawet nie mówię, że walkouty, bo te paczki to są słabe, ale są kondycje, więc zawsze coś. To się mówi, ale trzy kondycje, no to jest już kilka tysięcy tak naprawdę zaoszczędzone, bo te paczki nie są wymienne. No i w tej paczce też nie ma walkoutu, to skipniemy. Pewnie banerów też nie było. Ha, ojej, no nie było, no. Akurat jak skipnąłem, to słuchajcie, osiem cztery i osiem cztery Cuadrado, no warty osiem tysięcy. Wiadomo, niesprzedawalni, bo biorę wszystkich niewymiennych z tego względu, że robię dużo S B C i zbieram karty na... Na kogo? Na kogo zbieram? Karty zbieram na Eusebio, tak? Bo chcę zrobić tą ikonę. On też niewymienny. No to niech poleci. Lecimy dalej. To niepotrzebnie quicksellowałem te karty, bo zapomniałem się, że to są paczki niewymienne. No tutaj też nie ma walkoutu. No tu banerów nie ma. No tam były podwójne, no to tu nie ma żadnych. O, jeszcze jakiś wybór piłkarza, osiemdziesiąt, to jakiś rzadki, żeby chociaż był. No i Plea niech sobie będzie jak najbardziej do naszego klubu. Wysyłamy wszystko. trzy tysiące monet. Atsu może będzie wymienny. Nie. Niestety niewymienny. Więc yy, lecimy dalej po prostu. Zostały nam chyba jeszcze trzy paczki, tak, dwie mega i jedna duża złota paczka premium. Coś się przycięło, może jakiś walkout skrywa się tutaj w tej paczce za piętnaście tysięcy, no niestety nie ma. No to skipnę, pewnie nie będzie banerów, chyba że znowu jak skipnąłem to będą. No nie, tym razem nie ma. Wysyłamy znowu wszystko do klubu, znowu dwie kondycje, więc jak najbardziej na plus. No i lecimy z tymi, no w sumie najdroższymi paczkami z możliwych, które mamy dzisiaj do otworzenia, czyli mega paczki.
No niestety, z pierwszej walkoutu nie ma. Czy będą banery? Są banery, to już fajnie. Jakieś osiem pięć poproszę. Carvajal osiem pięć? Tak, osiem pięć, dziękuję bardzo. Wysłuchali się bardzo ładnie mnie. osiem pięć jak najbardziej weźmiemy sobie na przepał. Dużo kart też jest innych. Oj, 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 dużo kondycji. Bardzo fajnie, że tak sypnęło tymi kartami. No jeszcze jakby jeden walkoucik na tyle paczek jakby wleciał w ostatniej paczce. Ogólnie to Aguero kiedyś trafiłem w tej paczce, więc dlaczegoż by nie drugi raz. Ajajaj, no niestety nie ma walkoutu, ale czy będą banery? Są banery i kto to będzie? P S, Napoli, o nie, o nie, najgorzej, słuchajcie, z tego względu, że to jest duplikat i tamten Jose Callejon, którego mam, jest również niewymienny. Szkoda, szkoda, no ale złota paczka jeszcze, zobaczcie, osiem trzy Pickford, chyba jego mogę sobie ten, Brozović to był trafiony. Ajajaj, dobra, na razie wyjdę i odłożę, a nie, nie mogę. osiem cztery Callejon, czy ja mogę coś z nim zrobić? I z Pickfordem. Słuchajcie, zróbmy tak, że tą paczkę, którą trafiliśmy, otworzymy kiedyś indziej, bo ja teraz sobie y, może tego Callejona i Pickforda przepalę w S B C o Eusebio, tam jakieś osiem, y, osiem, osiem, dwa, nie, osiem cztery, tak? Czy tam osiem, na przykład osiem trzy, tutaj sobie może go przepalę i już będę miał z głowy, tylko kurde, chyba nie mam informów, ale coś wymyślimy, żeby, no bo szkoda tak przepalić osiem cztery bez żadnego, bez żadnego, no kurde, zysku, no bo wiadomo, no yy, Callejon, yy, Ca, K, Jose, Callejon, Callejon, mm, osiem cztery, no właśnie, yy, chciałem go porównać cenę, ale on około, około ośmiu tysięcy myślę gdzieś kosztuje, więc słuchajcie, to na tyle z tego odcinka i słuchajcie, to jednak nie był doklejony odcinek, bo wyszło ponad osiem i pół minuty odcinka, więc jeśli się podobał wam odcineczek, zostawcie łapęcę w górę. Zachęcam was do subskrybowania kanału i zostawienia dzwoneczka pod filmem, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia w przyszłych filmach. Cześć!
Dos, tres, hey!